Już po raz drugi trzy instytucje, Powiat Sanocki, Muzeum Budownictwa Ludowego i Parafia Chrystusa Króla, zorganizowały Niedzielę Palmową na Rynku Galicyjskim. Impreza ściągnęła do skansenu tłumy sanoczan, mieszkańców okolic, a także turystów i wygląda na to, że na stałe wpisze się w sanocki kalendarz imprez.
Cieszymy się, że możemy kolejny raz już w skansenie gościć tak dużo osób. Coraz więcej palm jest. Niedziela Palmowa ma się też przyczyniać do tego, aby poczuć tą prawdziwość i atmosferę świąt. I cieszymy się, że dzisiaj dopisała nam publiczność, jest mnóstwo osób, wystawców. Mam nadzieję, że wszyscy miło spędzą czas właśnie na sanockim rynku galicyjskim.
Niedziela Palmowa jest pierwszym, czy też pierwszą taką uroczystością, która niejako inauguruje naszą działalność w muzeum, naszą działalność na rynku galicyjskim. Ale to nie tylko Niedziela Palmowa, to nie tylko Wielkanoc, bo przecież już po raz kolejny odbywają się tutaj i jarmarki bożonarodzeniowe, i związane z innymi wydarzeniami, jak Noce Kultury Galicyjskiej, czy, czy nasze jarmarki folklorystyczne, czyli ta stworzona przez nas żywa przestrzeń muzealna, jak widać, doskonale wpisała się i w oczekiwania nasze, i w oczekiwania mieszkańców Sanoka. No, można powiedzieć, że nasz ryneczek galicyjski ogniskuje tutaj i różne grupy, i różne, różne instytucje. Mało tego, zostało to dostrzeżone znacznie szerzej, bowiem w tym roku po raz kolejny zostaliśmy nominowani do nagrody głównej w takim prestiżowym konkursie Polska Pięknieje – Siedem Cudów Funduszy Europejskich. Spośród blisko trzystu takich projektów w Polsce zostało wybrane osiemnaście i my w tej osiemnastce już, już jesteśmy. Nie ukrywam, że apetyty mamy, mamy znacznie większe i liczymy no, na zdobycie nagrody głównej. Jest to niezwykle ważne dla nas, ponieważ łączy się to z różnymi i działaniami promocyjnymi i no, z takim szerszym odbiorem w zakresie no, co najmniej ogólnopolskim.
Po mszy w kościele pod wezwaniem świętego Mikołaja, którą odprawił ksiądz proboszcz Andrzej Szkoła, odbył się konkurs palm wielkanocnych.
Udział w tegorocznym konkursie, dyplom i skromny upominek. No pięknie, jeszcze stroje piękne, palma piękna.
I panie piękne. Ruszyło, to zapraszamy drugie liceum ogólnokształcące tutaj do nas.
Cieszymy się, palma jest największa, najpiękniejsza, najlepsza i konkurencja była dość ostra, ale daliśmy radę, podołaliśmy. To jeden dzień cały był pracy, tylko z tym, że ozdoby były już gotowe, przygotowane i dlatego właśnie szybko to poszło.
Czy gimnazjum już się pojawiło? Bo tam widziałem dziewczyny, które tu ruszyły.
Jeden dzień niecały.
Z palmą było związane bardzo dużo zwyczajów, bo służyła do bardzo wielu celów w domu i zagrodzie. Zaraz po wyjściu z kościoła poświęconej palmy trzeba było uderzać się, tak nawet jak się mówiło dawniej, że aż prawie do krwi tymi gałązkami jałowca, ponieważ to przez to bicie, uderzanie przekazywało się jakby tą siłę tkwiącą w palmie na tej osobie, którą się uderzało. Oczywiście najczęściej były to takie uderzanie przez chłopców i dziewcząt. Potem trzeba było połknąć bazie, bo gwarantowało to y, zabezpieczenie od chorób y, gardła. Y, Zatykało się potem palmy w strzechy lub zawieszało w pobliżu stajni, ponieważ chroniła przed y, burzą, piorunami, y, jakimiś wyładowaniami atmosferycznymi. Palmą wyganiano po raz pierwszy bydło na paszę. Pokruszoną stosowano do okadzania z kolei. Także bardzo dużo znaczeń miała.
Podczas imprezy można też było kupić ozdoby świąteczne, a także wypieki przygotowane przez Centrum Integracji Społecznej oraz Koła Gospodyń Wiejskich z powiatu sanockiego.
Przyjechaliśmy tutaj z Mrzygłodu na rynek galicyjski. Jak każdego roku chcemy podtrzymać tradycję tą wielkanocną. Przywozimy pieczywo, mazurki, serniki, no i były też i pierogi i chcemy, chcemy kontynuować to dalej, a szczególnie chcemy przekazać naszą wiedzę i na, tą kulturę dla młodego pokolenia.
Te święta zawsze tradycyjne są, wielkanocne. Jest tradycja ser z jajkami, jest trady-, tradycja na serniki, chleb na zakwasie, chrzan. No, ćwikła z chrzanem. I bardzo ładne to są święta, bardzo takie tradycyjne. No i warto ich przekazywać dla młodego pokolenia. No, żeby to młode pokolenie chciało tak pracować i chciało tak z nami razem wspólnie, to, to bardzo ładnie by to wyglądało.